Szanowni Państwo, witamy wszystkich na wyjątkowej wystawie dydaktycznej, która zwykle w muzeum takie organizowaliśmy złożone z eksponatów z epoki, a tutaj mamy taką wyjątkową wystawę, która została przygotowana z replik różnych przedmiotów, ale nie tylko, jest przynajmniej jeden zabytek na tej wystawie, ale to już nasz własny siedlecki jest, ponieważ cała wystawa pochodzi z Torunia. I witamy szczególnie serdecznie panią komisarz Agnieszkę Świerczewską, która jest wśród nas. Witamy serdecznie. Tak, prosimy nie mylić pani Agnieszki Świerczewskiej z Agnieszką Świerczewską, która jest też pracownikiem Muzeum Regionalnego w Siedlcach, ale to są dwie różne osoby. Witamy pana radnego Krzysztofa Chaberskiego, radnego Rady Miasta Siedlce. Witamy serdecznie. Pan Krzysztof jest jednocześnie zastępcą dyrektora Muzeum Regionalnego w Siedlcach, a jeśli Państwo czytaliście Tygodnik Siedlecki wczorajszy, ja jestem kandydatem na dyrektora Muzeum Regionalnego w Siedlcach. Więc to są takie właśnie niuanse. Witam serdecznie pana Mieczysława Księżopolskiego, który jest wiceprezesem Siedleckiego Klubu Kolekcjonerów. Jest tam za Państwem. Witam Andrzeja Piotrowskiego, organizatora Muzeum Badań Polarnych w Puławach. Witamy. Jeśli Państwo bywacie w naszym muzeum, pan Andrzej Piotrowski bywał już niejednokrotnie u nas, przedstawiał między innymi ostatnio wystawę ze swojej podróży po Islandii. Wcześniej przedstawiał również inne tematy. Witamy również serdecznie pana Artura Soszyńskiego, który przyjechał do nas z Anglii, też jest częstym gościem merytorycznym naszego muzeum. Witamy serdecznie. Witamy równie gorąco pana Piotra Grabowskiego, który jest prezesem oddziału Siedleckiego Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Jest jednym z dokumentalistów naszych działań muzealnych. Będzie jak zwykle wykonywał u nas zdjęcia. I proszę Państwa, ta wystawa została przygotowana przez panią Agnieszkę Pickowską, której za chwilę oddam głos, ale chciałbym złożyć podziękowania naszym sponsorom, czyli panu Wojciechowi Radzikowskiemu z piekarni Ratuszowa Radzikowscy i razem z panią Bożeną Polak z Zaścianka Polskiego przygotowali przysmaki staropolskie na dzisiejszy poczęstunek.